Przesłanie Roberta do młodych ludzi.
Welcome to Robert Kiyosaki's The Business of the twenty-first Century.
Witamy w programie Roberta Kiyosaki Biznes dwudziestego pierwszego wieku.
Robert Kiyosaki is recognized internationally as one of today's leading financial experts.
Robert Kiyosaki jest szeroko znany jako jeden z czołowych ekspertów finansowych na świecie.
The author of the best-selling Rich Dad, Poor Dad, his books have been translated into fifty-one languages in one hundred nine countries and sold more than twenty-eight million copies worldwide.
Napisał słynną już dziś książkę Bogaty ojciec, biedny ojciec, a wszystkie jego tytuły wydano dotąd w pięćdziesięciu jeden językach w stu dziewięciu krajach, sprzedano w dwudziestu ośmiu milionach egzemplarzy.
Robert has spent his life educating people on how to attain financial freedom.
Robert od wielu lat uczy ludzi, w jaki sposób osiągnąć wolność finansową. W tej specjalnej serii filmów tłumaczy, dlaczego marketing sieciowy jest prawdziwym biznesem dwudziestego pierwszego wieku i jak ty możesz skorzystać z możliwości, które oferuje marketing sieciowy, by zbudować sobie styl życia, jakiego pragniesz.
Now, through this special video presentation, he explains why network marketing is indeed the business of the twenty-first century and how you can take advantage of its opportunities to create the life you desire.
In this segment, I want to talk to young people, people who have not yet decided what they're gonna do for the rest of their lives.
Chciałbym zwrócić się do młodych ludzi, takich, którzy jeszcze nie zdecydowali, czym się będą zajmować przez resztę życia.
You know, maybe you're in school or about to get in school or whatever you're gonna do.
Może jeszcze chodzisz do szkoły albo za niedługo pójdziesz do kolejnej.
But as I said, it was my poor dad always said, go to school to get a safe, secure job.
Biedny ojciec zawsze mi mówił: skończ szkołę i znajdź dobrą, bezpieczną pracę.
Unfortunately, in this financial crisis, many young people are coming out of school deeply in, co- deep in college debt or college loans, and they can't find a job.
Niestety w obecnym kryzysie wielu młodych ludzi kończy szkołę, mając duży kredyt za studia i nie potrafi znaleźć pracy.
I saw some stats between that for young men, eighteen to like twenty-five, if you're white, nineteen percent of them are not finding jobs, even if they have a college degree.
Widziałem takie statystyki. dziewiętnaście procent białych mężczyzn w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat nie znajduje pracy, mimo że mają dyplom wyższej uczelni. Wśród Afroamerykanów w wieku dziewiętnaście dwadzieścia sześć lat aż trzydzieści procent nie znajduje pracy.
And for African Americans between nineteen and about twenty-five, thirty percent of them can't find a job. So my, my message to you is this, is wake up.
Chcę ci więc powiedzieć, obudź się.
Right now, before you get a job, before you get trapped in the corporate world and trying to co- climb the corporate ladder and make other people happy, and they don't really care about you 'cause they're only here to invest for the, these guys only want for the investors, you know.
Zanim znajdziesz pracę, zanim wpadniesz w korporacyjną pułapkę wspinania się po szczeblach firmowej kariery i uszczęśliwiania innych, bo ty nie interesujesz tych ludzi, oni się przejmują tylko inwestorami. Musisz podjąć własną decyzję.
You gotta make a decision. And it was in nineteen seventy-four when I came back from Vietnam, you know, again, I said, if my poor dad had said, go back to school, get my master's degree, and get my P H D.
W roku siedemdziesiątym czwartym wróciłem z wojny w Wietnamie i biedny ojciec radził mi skończyć studia, a potem zrobić doktorat.
And I wind up just like him, desperate, out of money, not afraid of the real world.
Skończyłbym jak on, zdesperowany, bez pieniędzy, przerażony światem.
So I had to make the decision to dedicate my life to be here and to be here.
Podjąłem decyzję, że chcę być w życiu tutaj i tutaj.
And that's made all the difference.
To duża różnica.
It, you don't get rich quick.
Bogatym nie zostaje się szybko.
It's harder, it takes courage, it takes time.
To jest trudniejsze, wymaga odwagi i wymaga czasu.
I failed many times over here.
Poniosłem wiele porażek na tej drodze, ale w siedemdziesiątym czwartym roku zdecydowałem, że chcę być w życiu po tej stronie, po prawej i nigdy nie wracać na lewą.
But in nineteen seventy-four, I said I was gonna dedicate my life to stay on this side, on the right side, on the B and the I side, and never go back to this one.
Nawet gdy byłem bez grosza, bo moje biznesy nie wypaliły, nie wracałem tutaj.
So even when I was flat broke, when my businesses failed, I didn't go back here. I thought about it.
Myślałem o tym.
And unfortunately, when I still go back home to Hawaii, I meet some of my uncles and aunts, and they still say the same thing to me.
Kiedy wracam w rodzinne strony na Hawaje, czasem rozmawiam z moimi wujkami i ciociami i oni niestety wciąż mówią to samo.
They go, have you got a job yet?
Znalazłeś sobie wreszcie jakąś pracę?
I said, no, I don't. They go, oh, too bad.
Nie. O, to niedobrze, jesteś bezrobotny.
It's so bad you're unemployed. The point here is they can't see it.
Oni tego nie rozumieją.
So my, my, you know, these guys, all they know is job security.
Ludzie stąd znają wyłącznie bezpieczną pracę. Nie wiedzą, jak to jest być wolnym i mieć pieniądze.
They don't know what freedom and having a lot of money is. All they know is living below their means, struggling, paying taxes, trying to save money.
Potrafią tylko żyć skromnie i wiązać koniec z końcem, próbują coś odkładać.
So I recommend to you, start your own business.
Polecam ci, byś zaczął własny biznes już teraz.
Start now. Practice. It takes time.
Ćwicz, bo to wymaga czasu i będziesz popełniał błędy.
You will make mistakes. But it's one of the best experiences 'cause if you're successful and you persevere and you're determined, you will find a freedom and an abundance of wealth these people will never know.
To wspaniałe przeżycie, bo jeśli odniesiesz sukces, będziesz wytrwały, zdeterminowany, znajdziesz w końcu wolność i bogactwo, jakich ci ludzie nigdy nie poznają.